Trzeba trafić. Nie wiedziałam. Jest tutaj. Zostawię cię. Jesteś ekspertem? Nareszcie. Nie urodziłem się na sprzątacza. Uwielbiam kłaść giry na stole, być szefem imperium, mieć wszystkich pod sobą. Urodziłem się, żeby wydawać rozkazy tym palcem. Pracownik Enrique Ferretti ma dostać podwójną pensję albo potrójną, albo jakąś następną. Nie baw się przyciskami, bo osobiście obetnę ci nożem palec o rany. Barducci, o co chodzi? Miguel Quesada, pójdzie pan z nami. Dokąd? Tam, gdzie wszystkie koty są martwe. Nigdzie się nie wybieram. Proszę wrócić. Żadnych numerów. Martin już tu jedzie. Wie o wszystkim. Mówiłem, że to szaleństwo. Dopóki nie zainkasował pan pierwszej sumy, musicie ją podwoić. Podwoimy lanie, jeśli nie pójdzie pan z nami. Jadą. Alfredo miał rację. Biegiem. Tak, Beatriz. Zgoda, Beatriz. Tak zrobimy. Chwileczkę. Moja, Beatriz? Tak, twoja. Dzwoni co 15 minut, bo myśli, że masz inną. Zrób coś. Dobrze, Beatriz. Muszę kończyć, bo idzie ten głupek. Oczywiście. Rany boskie. Kto jest głupkiem? Ty. Specjalnie mówimy szyfrem. Zrób coś ze swoją żoną. Przysyła mi maile, faksy, gada ze mną na czacie. Już nie mogę. Zrób z nią coś. Zmienili jej leki. Dlatego zmalała psychoza, ale wzrosła paranoja. Tak jest lepiej. Trzeba ją zamknąć w wariatkowie. Dzień dobry. Jest Martin? Nie. Wyszedł i nie wiadomo kiedy wróci. Zaczekam w gabinecie. Nie spieszy mi się. Właśnie go sprzątają. Zaczekaj tutaj. Co tu robisz? Zdejmij nogi ze stołu i wyjmij palec z ust. Co to ma znaczyć? Lubisz ważniaków z nogami na stole. Nie przeginaj. A jeśli Martin się dowie? Niby o czym? Co to za strój? Podoba ci się? Wyglądasz jak pielęgniarka. Siostra miłości. Uleczę cię. Przestań. Ja tu sprzątam. Mundurek z kociej sierści. Kkuję jak diabli. Podobają ci się czyściciele klopów. Dama patrzy jak facet czyści klop, Szoruje go. Wyczyścić ci zlew? Nie. Co? Nie zaczynaj. Sama zaczynasz. Znowu mnie obłapiasz. Jak ośmiornica. Nie mogę? Nie. Co robiłaś wczoraj? Wczoraj. A przed chwilą? Nie wiem. Znowu zaczynasz. Przestań. Leżysz na mnie. Pięknie. Ruszasz się jak żółw. Tam jest. Co jest, panie doktorze? Żądam wyjaśnień. Kto zapłacił za te kłamstwa? Słucham. Pomocy! Zaatakował mnie. Widzieliście? Nic nie zrobiłem. Gdybyście nie weszli, nie wiem, co by się stało. Nic nie zrobiłem. Dotykałeś mnie. Rzuciłeś na stół. Widzieliście? Nie opierałaś się zbytnio. Wątpisz w moje słowa? To potwór! Nic nie zrobiłem. Akurat. Narzucał się. Zostaw mnie. Obejmował. Potrzymaj. Na chwilę. Zaraz nic przejdzie. Muszę się uspokoić. Nie wzywajcie nikogo. Dziękuję. Nic nie zrobiłem. Chodź ze mną. Przepraszam na chwilę. Kto zatem stoi? Skopię ci tyłek. Nie musisz. Doktor nie chce iść do więzienia, prawda? Jestem niewinny, przysięgam. Wstydu nie masz. Chodziło o dzieci i wyścigi. Właśnie. To sprawka Martineza. Naprawdę nie wiem. Zdeponowali pieniądze w banku. Kłamiesz. Przysięgam na moją rodzinę. Znam pański adres. Policja po pana przyjdzie. Na moją rodzinę. Wynofa. Wierzysz mu? Wiem już wszystko. Nie mogę już oddychać, bo łazisz za mną jak jamnik. Grozi mi niebezpieczeństwo. Powinnaś zostać w domu. Mam własne sprawy, własne życie. Nie mogę zabierać cię do pracy, stanowić konkurencję. Mam chodzić w mini? Jeszcze gorzej. Błagam cię. O co? Wspieraj mnie. Jestem smutna, przerażona. Rozumiesz? Zawsze jesteś smutna. Jeśli mam być Twoją przyjaciółką, zaufaj mi. Ten rolo nie jest czysty. Uważasz, że się nie myje? To drań. Przynajmniej z wyglądu. Z wyglądu jest taki piękny. A jego oczy sztuczne jak cholera. Nie wiesz, że nosi soczewki? Mądrala? Zdradza ci jego tajemnicę. Serio? Odwrotnie też? Tak, a po wszystkim, jak na bezludnej wyspie, czujesz pragnienie i głód. Zmęczenie i pustkę w głowie. Przysięgam. Naprawdę? Dobry jest. Zmieńmy temat. Rolo. Koniec tematu. Jesteś w tarapatach. Musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Nie możesz wiecznie uciekać. Nie wiem, co robić. Znajdź kogoś, kto ci pomoże. Kogo? Jesteś samotna jak palec. Pomyśl. Już myślę. Będą komplikacje. Idź do mnie, usiądź w fotelu i włącz telewizor. Przymierz kiecki, zorganizuj pokaz mody, co tylko chcesz. Pomogę ci, gdy wrócę. Zgoda. Buziaki. Cześć. I jak? Już dobrze. Co się stało? Wszystko ci powiedziałam. Proszę, nie wręcz mnie. Narzucał się? Oczywiście. Myślisz, że go prowokowałam? Wina zawsze leży po stronie kobiety? Ja jestem ofiarą. Nie wątpię. Ale muszę wiedzieć, co zaszło, zanim pójdę do Martina. Nie pójdziesz. Muszę wiedzieć, co zrobił Ferretti, żeby go wylać. I wytłumaczyć wszystko Martinowi. Proszę, nic mu nie mówmy. Nie musi wiedzieć o tym epizodzie. Dlaczego? Bo jest bardzo wrażliwy. Kocha swoich pracowników. Rozumiem. Nic mu nie powiemy. Dobrze się czujesz? Nie. Tak, w porządku. Zostaw mnie. Poleżę sobie chwilę na biurku Miguela. Nie, to bzdura. Co zrobimy? Damy mu nagane? Upomnienie? Zawiesimy go? Wezwiemy lekarza do Konstancy? Sama nie wiem. Nic nie zrobiłem. Nie wiem, co zaszło.